BRIXTON CROMWELL 125. Super motocykl ogólnie na pierwszy sprzęt. Miałem klientów, bodajże, ja wiem, w czwartek chyba? No przyjechali, generalnie szukali jakiegoś pierwszego motocykla dla siebie, no i tam przebieraliśmy w różnych, no tylko że oni też chcieli, żeby było w jakimś klasycznym wyglądzie, no nie? No i co? I jakby przystaliśmy na tej marce Brixton, no i tak naprawdę to jeden z lepszych takich sprzętów na pierwszy motocykl, no bo waga 130 kg, no to wiesz, to waży tyle co nic tak naprawdę, no i to gotowy do jazdy. Na ledzie jest, ABS ma, ale nie no, wiesz, to takie ma takie rzeczy w standardzie, no na przykład ma oplot wydechu, no to zbliż na oplot. No i który niby ci producent da wydech w oplocie 125? No żaden. To takie niby nic, no ale fajne, no nie? Kanapę masz dużą, wygodną.
No.
Tam klienci też chcieli sobie jeździć w dwie osoby, bo pan mówił, że będzie jeździł z córką. No to też super, no nie? No i przede wszystkim jest niski.
No.
No to patrz, ja mam 1,76 m, nie?
Prosta kierownica, no nie? No możesz wsiąść na niego.
Ja na tym jak na rowerze siedzę, no nie? No zobacz.
No. I przede wszystkim waga, no nie?
Jak siadam na jakiegoś Adventure'a, to nieraz nogami nie dostaję. A tutaj zobacz, o.
Mhm.
No i wszystko ma.
Jak sprzęt wyważony?
No tak, no ale wszystko ma. LEDa ma, gniazdo USB ma, to takie z takich rzeczy na pierwszy motocykl fajne, nie?
No tak.
Ten, na lampę przybliż.
Mhm.
Oni mają właśnie taką charakterystyczną lampę, w tym modelu akurat nie ma tego oznaczenia, ale normalnie to ma wskazywać kierunki świata, no nie?
Mhm.
Północ, południe, wschód, zachód. No taki bajer fajny, nie? No i tutaj też błotnik w chromie, wydech, jak wiesz, komu się podobają takie klasyczne motocykle, no to super.
Mhm.
Aha, no i cena, 12 900.
No. W te czasy to prawie nic.
To 12 900 to jest dobra cena, bo tak naprawdę to używki masz w tej kasie.
No tak.
No i weź tu jeszcze przybliż, bo tutaj z tyłu też masz LEDa i to jest też dla Brixtona charakterystyczne, że oni mają takiego smaczka w postaci takiej lampy fajnej, no. Fajnie to wygląda.
No fajnie.